Dzień dobry, witam was bardzo gorąco, bardzo serdecznie. A dzisiaj będzie polsko. Powiem tak, husaria wjeżdża na pełnej, dosłownie i w przenośni, dlatego że będziemy mieć gromy. Trzy gromy. Udało mi się zagrać Pluton z Juskiem i z widzem. Możecie sobie zobaczyć, Urbano z nami sobie pogrywał giereczki. No i co? Było trochę śmiesznie, jednak mieliśmy tylko godzinę z delikatnym hakiem, żeby zmajstrować cokolwiek dla was na dzisiejszy odcinek, ale tutaj istnieje bardzo ciekawy i fajny potencjał. Następnym razem za tydzień będą trzy błyskawice. Zaufajcie mi, to odda. Grom był dostępny za paczki, był te ostatnie, kilkupoziomowe, no i był oczywiście do zrobienia w maratonie. Z tego co słyszałem, była tam jakaś grupa streamerów, która odradzała tego groma. Co ciekawe, możecie sobie zobaczyć moje odcinki wcześniejsze na YouTube, gdzie ja mówiłem, że to całkiem fajnie wygląda i będzie mieć potencjał i grom teraz jest jednym z najlepszych czołgów do zarabiania. Ciągle na spokojnie farmi kredki, bo ma zarąbistą penę na pecerkach. Zapraszam na materiał, nie przedłużając, typowy piątek, Pluton na ekranie, lecimy. Bym zapomniał o jednej ważnej rzeczy, bo będą specjalne dropy. Od 10 mamy już 11 do niedzieli. Tak naprawdę z niedzielą włącznie będziecie mieć fanty do zebrania. Ale to nie będą wszystkie fanty, bo tych fantów będzie więcej wraz z nadchodzącymi dniami. Nie wiem tylko, czy mogę wam pokazać, jakie będą od 14 do 18 i od 18 do 21, ale będę wam dawał informacje bezpośrednio właśnie w filmach na YouTube. A jak wyglądają te dropy? Proszę bardzo, tutaj możecie zobaczyć jeden dzień premium po 60 minutach do zebrania. Są boosterki, są jakieś tam zestawy naprawcze, więc warto, wpadajcie, farmcie. Będą lepsze dropy z każdym cyklem, bo będą trzy cykle. Ten jest pierwszy, drugi i trzeci. Zapraszam do siebie przez najbliższy tydzień. Gdzie robimy przekopkę? Hill trochę lipa, nie? A tam mało miejsca do grania. Na 1-2, ale musimy coś wybrać.
Zaraz, zaraz coś na pewno. Nie no, prawo chyba, co?
Dawaj prawo, dawaj prawo.
Idziemy tam na chwilę, będziemy pikować.
Mhm. Albo tutaj się zatrzymamy, damy może po pesce czy coś, a potem będziemy stać jak dzbany.
No, dokładnie.
Ważne, żeby 752 tutaj albo Type 68 nie przyjechały. No, jakbym grał 752 albo Type 68, grałbym Hilla. Rzadko kiedy po tej stronie południowej ktoś gra tutaj, bo A3 cię kara, nie?
Type 3.
Jakie macie moduły na gromie?
HP, turbo... Nie, wróć.
Ja mam obracarka, dosył HP.
Czegoś...
Ja też mam HP obracara
Ja chyba tak samo, no.
To jest
Tak, bez turbo.
dosyć.
chyba najlepszy zestaw.
Tak, no. Tylko poczekaj aż... Uuu, nieważne, Adaś. O kurde.
Moje siadło. Ty, o może jednak defa, co?
Nie, nie,
Nie?
O, ja się odbijam.
nie.
Bez strachu? Dobra, dawaj ich.
Ła, ła, Kilana.
<laughs>
No.
No dobra.
Nie, no tu jest jakiś ty, opa, jakiś czołg, jakiś SV.
A tego to powierzy, Pizgaj.
Da się? Wierzę?
Tak.
Nie da. Ja się odbiłem na przykład, to chyba się nie da.
Ja też się odbiłem. Ilana KD.
O, a ja przebiłem.
Uuu, Urbano, garaż. GG.
Nie no, co wy gadacie? Normalnie.
Nie dobra, bo ty masz lepszy kąt jakiś, no.
<laughs>
Ale ty
Normalnie 2 na 2, brat.
Bo ty chyba... Ej, bo ja ze zwykłych strzelam, Jezu!
co walisz?
Ja nie zauważyłem, że ja z jakichś zwykłych pocisków śmiesznych strzelam, no.
A to mogło, słuchaj, zmienić sytuację, jak ze zwykłych strzelałeś.
Tak, no to mogło troszeczkę, mogło, no.
Troszeczkę troszeczkę peny mogło brakować.
Troszkę, troszkę tylko, troszkę.
Tak jest, tak jest.
Troszku tak.
Ja zagram na te kilane, trudno. Coś mnie ciągle wypycha. Ziomek na tym E50, błagam.
No, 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 no.
Ja ci tutaj zrobię opening, tylko nie tyraj starego, proszę.
A ten z prawej by chciał, pa, on by chciał, on by chciał, on by chciał. Tak jest.
Dobrze.
Dziadek, bo ja dostałem na dziurę.
On też dostał na dziurę. Jest okej, mamy HP?
Ale ja dostałem mocniej.
No dobra, ma ktoś więcej od nas HP?
Nie.
Ty puśćmy tego może Rampancera, co?
Nie.
Jakby sobie coś tankował.
Dobra, ja.
Ty, a nie możemy rotki stąd zrobić?
Nie.
Możemy. Ale nie chcemy.
On piknie, be ready.
Okej. On już pikuje.
Tak jest. Tak jest!
Opa!
Jakiś...
Jezu, ale te gromy są strasznie mocne, nie? Na błyskawice gramy w następnym tygodniu.
Ten drugi kolega -1.
I obiekt -1.
Śmierdziel chciałeś powiedzieć, prawda?
Nie, chciałem powiedzieć trochę inaczej, ale...
Śmierdziel chciałeś powiedzieć. <gasps> To mi snapa! Ale mocny.
God damn, zostaw go. No nie no, co ty robisz u tym Urbanem?
Dobra. Dobra, jest super, jest super, jest super.
Sorry.
Ja podjadę pierwszy, co?
Nie, nie super, bo ja muszę robić czwórkę damage'a average, no, a ja mam 300 damage'a, tak.
Czy nie? Mam 400. Naprawdę masz 300? Nie, masz 300.
No, serio, mam 300.
Ja mam 300.
Nie, no masz więcej.
Nie no, mam 300, serio.
Masz 3000.
KD był. No nie mam 3000, ja bym chciał mieć.
O, dobra, ginę.
O, odbiłem su. Jestem najlepszy. No co, taka sytuacja nieprzyjemna się wydarzyła, że prawie zginąłem.
<laughs> Okej. Dawaj, Urbano, jedziemy do przodu, dawaj. Ale ludzie strasznie się chowają przed tymi gromami. Jakoś mnie to nie dziwi, nie? Że się chowają, ale...
Pussy. O.
O.
O. O.
Tonkiewicz, KD.
O. Okej, KD.
O. Gonek? Gonek KD? Jakbym go sobie z white pikował? Teraz był też KD, czy nie?
Możesz spróbować. To lepiej może z HK było dać. Nie wiem, ale ty się takich dziewiątek to w ogóle nie boisz tym gromem, po prostu w nie wierzysz. Wafel jest wychylony.
Nie no, tego gonka to się trochę boję akurat.
No nie no, on ma tutaj dość... No ma takie działek ty w sumie.
I wafla też się trochę boję. Wafel KD. Mam farta dużo.
54 tak nie za bardzo mam.
Wafel dalej tam stoi, jak ty go nie spotnąłeś?
Ja mam krzaczek przed sobą.
Okej.
Understand. Oni mają. Czy jak coś tam.
Mam krzaczek przed sobą, double busha sobie robię, dlatego go nie spotuję.
Okej, no worry. Mam nadzieję, że prototypa nam zaraz spotnie, bo ja tutaj planuję White Swinga.
Grom, widzowie, Grom to jest czołg, który był dostępny za maraton chyba, nie?
Tak, był.
Ja byłem tym streamerem, który mówi, że to jest mocne akurat. Możecie sobie zresztą zobaczyć. Jakby co, to wyjechałem z kapa, bo kapowaliśmy, ale to ty, a w sumie, o Jezus, my w sumie powinniśmy, ale dobra, ale my gramy pod wyciąg, tylko że nie wyszło.
Gratulacje, Adaś, przegraliśmy rozgrywkę komputerową. Tak. Wyciąg to możesz teraz wyciągnąć Dika z wody, no. Oj, sorry. Bo to na YouTube'a.
Maraton był w maratonie na bank. W maratonie był chyba.
Był.
Grom.
Dobra, Józek Clutch kick.
Ale zjebałeś? Czemu zjebałeś? Ja chciałem dla Józka, żeby się...
Nie, zintowałeś mi grę, Adaś.
Ale chciałem, żebyś miał więcej dymka.
Żebym się wykazał?
Tak.
Nie mam za bardzo tutaj miejsca, żeby się wykazać, Adaś.
Patrz, jak się odbijają. Zrobisz 4000 damage'a, pleski masz.
Ale zaraz mnie ugryzą, pogryzą mnie zaraz. Ugryzł mnie.
No i przegrałeś.
Ugryzł mnie w lewy poślad.
A to była sytuacja z serii Clutch or Kick, no trudno.
To była sytuacja z serii wykoleiłeś się z kapa i przegrałeś tam grę.
Fakty. Go next.
Ale róbcie, pamiętajcie, róbcie tak zawsze. Damage is damage. Nie, wygrana się nie liczy.
Tak jest.
Damage is damage. To.
Widziałeś takiego? Długo sobie pograł? Nie wiem, o co chodzi, mordo. Kurwa, nie mam streama i ty przychodzisz i się pytasz, czy widziałem takiego.
Ja miałem z Michasiem o 23, 24 pograć i co? I nie, chyba nie wytrzymał już, czy co? Czekaj, jak ja mu napisałem? Mam nadzieję, że nie napisałem 23. No napisałem 24, jakoś nie odpisał mi, także.
Nie wiem, o co chodzi. Musisz mi opowiedzieć, o co chodzi, bo nie wiem, o co chodzi.
Szkoda, bo chciałem porobić misję z nim.
Opa!
Nie, odbiłem się od Tortoise'a, bo się ruszył. Oła, spada dostałem.
No masz spota na piątkę.
Ginę, nara.
Opa, amigo!
Fartem.
To miał być pluton wjazdowy, a ten stoi gdzieś tam na drugiej stronie mapy.
No ale gdzie my mieliśmy tu wjechać teraz, przepraszam bardzo.
No zobacz, w tego tortoise'a byśmy wjechali.
No to wjeżdżaj.
Ale solo? Solo to się nie opłaca.
Nie, no weź se Urbano pod pachę. Kurews.
Piątki nie ma.
No.
O, ale mocne to było, brat.
Takie nowinki właśnie.
A ten czołg jest chory przecież. Naprawdę, ten czołg jest chory.
Kurwa. Sorry. Co on tu robił? Co tu robił fazę one?
Co od Multasa?
Dobra, ale trochę się wtyka pod jagódkę wjechać.
O, co to jest? Aha, turn, dobra. Turnwagen. Nie, dobra, ja unlucky. Zostawiliście mnie, byśmy teraz sobie wjechali.
Ale jagódka KD jest.
Ty, ale wystarczyło stamtąd wyjechać, nie?
Nie, nie, bo ja tu widziałem potencjał. Był tu potencjał.
A widziałeś potencjał, okej.
O, super pecha, Urbano.
Okej,
Jestem z ciebie dumny. Jak ty tak markujesz TPK, to ja nie wiem.
Ale na stokowym dziale w ogóle gra.
Nie dam tego.
Czemu ty strzelasz do wraku?
Właśnie on... Urbano, czy ty dzisiaj coś brałeś? Czy ty stosowałeś...
Halo Urbano, czemu strzeliłeś do wraku?
Czy ty dzisiaj stosowałeś nielegalne używki, Urbano?
Czekałem ładnie, aż się wychyli. Wychylił się już.
Dawaj ty pierwszy, jak zbierzesz od Jadzi, to nikt nie będzie widział, chodź.
Bo legalne?
Dobra.
Bejtujemy go. Ja tam nie jadę ogólnie, bo to głupie. Lewym, dobrze!
Tam jest baczat. Ja nie żyję.
A co cię bije?
Tam jest gdzieś bat przede mną.
O, to ty jesteś Michaś?
Tak, to jest Michaś.
Ilana mi się wydaje, że z półki snajpi.
W kurde, w kasku to jest Michaś?
Z góry. Góra.
Ja nie żyję.
Ale Sigiemka.
O! Sporo ich tam. Toro -2.
Rozumiesz, że Kilana snajpi?
Nice, nice, Michaś. Mam nadzieję, że to nie jest przerobione zdjęcie przez Bzyka.
Możemy, chodź.
Ty chyba możesz w Toro wjechać.
Jak ta bitwa jeszcze trwa? El Toro, El Toro, El Toro, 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 Toro.
Chociaż nie, Toro też.
Nie mogę w toro.
Dawaj w Tortoza. W żółwika, w żółwika.
Oj, chyba ja ginę. No nie, Toro -3.
Nie polosowało.
Nie, Adaś, czy ty masz łapki?
No pęki nie polosowało. No ale pęki nie polosowało. Na płasko strzeliłem boczek.
Ta, jasne. O, KD, KD, pikuj, pikuj.
KDS.
Szerzej, szerzej, szerzej.
No jest okej.
No, Urbano teraz nie da. Szybko, Urbano, masz 3 sekundy. 2, 1. Dobrze.
I schów się. No i się nie schów.
I
Dobrze zrobiłeś i tak, bardzo ładnie, jestem z ciebie dumny. Ile zrobiliście damage'a, chłopaki?
Prawie, prawie, prawie.
2 100.
Jak ty żyłeś całą grę i masz 200 damage'a, ty jesteś...
Ale jakby jeszcze się dało w coś strzelać, kurwa.
Nie no, Józek, definitywnie ci zabrakło, wiesz?
Zabrakło mnie, no. Widać, że beze mnie...
Zabrakło ci tutaj. Ta snajpa twoja nie oddała, nie oddała.
Widać, że beze mnie, tak szczerze, beze mnie to wy jesteście nikim.
To niedobre było.
Beze mnie.
Znaczy się, ja zrobiłem 4000, ty zrobiłeś 600 damage'a, więc ja bym się wstrzymał z takimi stwierdzeniami, wiesz?
No ale jakby nie ja, to byś tyle nie zrobił.
Tak, gdyby nie ty, to bym tyle nie zrobił. Zrobiłbym pewnie więcej. Ale serio, dół gramy. Od razu wbita na dół.
To do prawej idziemy?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Chyba że coś będzie przed nami, ale dawaj na dół, dawaj, dawaj dół, dawaj dół, dawaj dół, zaufaj, zaufaj.
Tak serio? Serio?
Dostał za zero.
Co to jest IMT?
Jak oni mi tego groma przebijają?
Nowy czołg.
Nie wiem, jak ja tym czołgiem grałem, to nic gówno trafić nie mogło tym IMT. W sensie nie jest zły, ale miałem problem z przebijaniem pestek.
Czy on ma rozum i godność człowieka tym z tą Skodą?
O. Ja się odbiłem.
Na razie to...
Ja go nie przebiłem, bo niechcący mam zwykłe pestki.
Ale no ja nie
Totalnie.
Też mam zwykłe.
wiem, ja nie rozumiem tego.
Jedź, jedź, Urbano. Oj, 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 dobra, jednak...
Aha, dobra.
Cofnij, no czego go bejtujesz, żeby jechał się wyjebiemy?
Nie, czekaj, bo on powiedział...
No i
Urbano, chodziło mi, żebyś dziabnął Skodę, nie?
Zbejtowałeś go moim zdaniem.
Nie, chodziło mi, żeby dziabnął Skodę.
Moim zdaniem go zbejtowałeś. Dla mnie go zbejtował.
Żebyśmy dziabnęli Skodę i cofnęli, a Urbano dziabnął...
Kecaj zbejtował go czy nie? Powiedziałeś jedź, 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 jedź. No i wjechał.
Ale Urbano dziabnął Dzida, a nie Skodę.
To pojechałem, jedź, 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 jedź.
No dobra, to ja faktycznie może muszę dokładniejsze komendy wydawać.
Nie, nie, nie. Urbano po prostu musi zacząć myśleć za siebie.
Ej, Adamie, giną nam koledzy.
Ucieczka.
Gdzie chcesz uciekać?
Tutaj.
Rozumiem, że robimy termopile polskie.
Tak.
No ale żeby to...
No nie mogę, no nie mogę. Za mocny jest ten chłop.
No musisz przebijać, żeby termopile działały.
A to pikselek był.
Dobra, a ja też jestem gównem jednak.
Co znaczy też?
No tak jak ty.
A to okej.
Też nie trafiłem.
O Jezu! Co to jest w ogóle Sweden 22V?
Adamie, Adamie. Nie wiem, jakaś nowa machina.
Jakiś nowy czołg mnie zabił, człowieku.
Nowy, super testowy Tedek.
Tak.
Siema, siema, Golden Noob, dzień dobry. Zabrakło wsparcia chyba.
Tak, <laughs> zabrakło Urbano.
<laughs>
Tak, składa już wniosek.
Pararara, pam, pam.
Adasik tutaj też nie będzie jak coś. To już nie są te czasy, że tu się do lasu jeździło.
No zobaczysz, że czwórka na reje wyląduje.
Mam spota. I teraz tak.
No, dostałem od Leoparda nawet pecha.
O, no to jest... Nie wiem, jak mam to skomentować. Wy nie umiecie jeździć, czy co?
Strzelił po prostu do mnie, nie do ciebie, debilu jebany.
O, no na gryce tak gadasz?
Ta, bo cię jebać będzie.
Dziadek! Dziadu! Jedź, jedź, dziadu, nie mamy spota.
Jedź pierwszy.
Nie no, jedź!
Ja nie będę jechał pierwszy, nie mam HP.
Urbano, pchaj go.
Nie wypychaj
Urbano,
Ja jadę.
mnie psie, bo dostaniesz bana i ligi nie zagrasz.
wróć tu. Ale co ty mi banem grozisz, dziadu?
O, mówiłem, że czwórka tu jest.
O.
Mam wujka w Wargaming. No kurwa, no nie będę tego zbierał. Ten się zatrzymuje tutaj, żeby mierzyć do czwórki, kurwa, na 500 metrów.
Ale ja nie mam spota nawet.
Ja to dobra, jebać was, nie
To jak
Ja nie wiedziałem, co mamy robić, ty.
idę spać.
<laughs> Ale ja bez...
Nie wiem, no po co mnie wypychasz, jak widzisz, że mam kurwa mniej HP, no?
Dobra, ja albo ja nie mam załogi, albo to wy nie macie załogi, bo ja nawet nie... Stój! Ja się chciałem zatrzymać, przycelować, ale najwyraźniej nie trzeba.
Ja bo LC z pleców mnie napala, nie? Jakby co.
Jak LC z pleców? What the hell?
<laughs> Normalnie.
Dobra, czwórka KD jest.
ST, S, T, S, T, S, T, S, T, S, T. Ej, tam jest Kilana jeszcze na tym, w lesie jak coś, nie?
Okej.
O.
Nie, no Urbano, czy ty masz łapki obie?
No nie mam.
Cofaj, cofaj, bo dostaniesz knockout. Weź masz panterę od tego.
A musimy chyba w niego wjechać, co?
Pantera jest i tak.
Wjeżdżamy w niego?
Tylko ja muszę zbejtować pestkę, Adaś.
Isu KD.
O Jezu. Czekaj, ja white picka zrobię. Specjalnie dla ciebie zrobię white picka.
Isu jest tutaj, Józek.
Nice.
Uważaj, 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 bo minąłem się z nim.
Panterka by musiała dobić.
On był KD, on był KD.
Panterka musi to dobić.
No to nie liczyłbym na to jak coś. Nie, dobra, ja go obrócę się.
Obróć się, obróć się, obróć się. Chimera, Chimera, ale to Isu też mu dało. Dasz mu?
No.
Dobra, grzej do przodu, grzej do przodu, grzej do przodu. Albo się ustaw w krzaczkach.
No, nie zdążę raczej zniknąć.
Cokolwiek musisz zrobić, bo tutaj jest Isu przed nami.
Nie zdążę zniknąć, nie zdążę zniknąć, muszę jechać.
Spota mam.
Od pleców raczej.
Jedź ich spotuj. Isu KD, Isu KD, zbejtowany, zbejtowany. Dawaj, dawaj, przed tobą jest centralnie.
Jakiego nie spotnąłem? What the hell?
Nie wiem, nie wiem, on jest tutaj, tutaj, w tej linii, tutaj dokładnie.
On musi stać tam, tam dalej.
On jest dokładnie w tej linii, tutaj, no.
No wiem, że jest. Widzę.
Da mu jedną. Za 400 pewnie.
O, braknie trochę.
No 377, ale jest okej.
No ja mogę snajpić do Kilany.
Kończysz go?
Nie, nie, nie pikuję na razie. Snajpię to, co ma spota na Kilanę chyba. Tylko że za 200 to trochę not worth.
No to ja nie mogę na to.
Czeka ładnie.
Szkoda, że Isu nie skończyłeś.
Zaraz go piknę. Ej, w tego lighta jakbym haksa dał? Ale ja mam 6 sekund na HK to...
Ja mam spota już, jak ja zaraz tutaj zginę, kurwa, no dlatego mówię, żebyś spotował Isu, bo Chimera mnie pikuje.
A ja nawet nie mam... No ale to... Ale to Chimera cię pikuje, dziadek, a nie Isu.
No ale ja nie mam gdzie się schować, dlatego mówię skończ Isu.
No ja nie skończę Isu, bo mnie tutaj biją po zębach, mnie kopią.
Okej.
No, Chimera mnie kopnęła jeszcze.
A dobra, Isu nie mamy, to super.
O, nie no, co sobie...
Ale ładnie dostał, człowieku!
What the hell? What the hell?
Człowieku! Ej, ja pojadę po Chimerę, ci to przetnę i ty z Kalini możesz sobie to być, okej?
Tak, no.
Bo no, jak zrobimy dubla na Kalini, to chyba nie ma sensu, co?
Tam luz. No.
A, Chimera się waliła, okej, wszystko mi się waliło. Pam, para, para, pam, pam, pam.
Nie mają drużyny już chłopaki.
Ale podobało mi się, jak ten leopard spada tam na starcie, człowieku. Ej, ja gram obracarkę HP dosyłać.
No, akurat, że on takie tubki dostał w biegu, to
O, a mi chciałem takiego snapika dać.
dwa heady w ruchu.
Nie wyszło mnie. Pam, para, pam, pam.
No, zbejtował mnie.
On chyba nie ma... Aha, ma pestki.
Za długo czekałem.
Unlock.
Unlucky!
Dobra, ustawmy się tutaj po prostu i czekajmy, aż coś piknie. Tak, debile. Możemy na delikatną zakładkę zagrać. Na pół czołgu mi zagra Józek. Grasz na pół czołgu? No, grasz. A zaraz wjedziemy im na plecy, ok? Ja wjadę pierwszy, chodź.
Gdzie ty chcesz jechać? Gdzie? Kurde.
Nie jedziemy. Nie, abort, abort, abort. No dobra.
Jedziemy.
Co się stało? Mikrofon poszedł. Na traku stoi.
Już zebrałem, już trzeba jechać, chłopaki.
Jak ty mu to dałeś?
Musisz się go skończyć.
Kończ go, nice.
Czekaj, mam mikrofon mi spadł.
Tajpoja i w TSA.
Skąd miałem 15 KPLM?
Aj, szkoda, że... Ty!
Odkładałem całe życie i z komunii miałem jeszcze.
Pantera! <gasps>
A co?
A oszukał mnie. Chłopaki, tutaj pantera się czaiła za murkiem.
Ale i ty ich przekopujesz, Adaś.
Ja nic nie robię teraz. Ja mierzę do pantery, żeby nie trafić pikselka. Pozdrawiam. No to fajne miasto było, dwa czołgi były super, F3, zajebista zabawa.
BMW warte 8 koła.
Jak te chłopy już jeżdżą teraz wszędzie, gdzie chcą, nie? Dwa chateczki w randomku, jazda, jazda.
Ile macie dymka, chłopaki?
No, ja solidnie pestkę.
2700.
Ile?
2700.
Mhm.
Ile kurwa?
2700.
No kłamie, przecież słychać.
Nie wiem, następnym razem ty zbierasz znowu.
Właśnie czemu on dalej nie kontynuuje tego, że ma zbierać?
Ja zebrałem, później stoję jak debil, nie mogę nic zrobić. O, za 300 dałem! PogChamp!
Nice.
Ja chyba tam do ciebie nie przyjadę, wiesz? Nie mam HP. A sobie sfarmisz wszystko przynajmniej, czy nie?
Co ty tam już chciałeś powiedzieć?
<laughs> Ale jakbym podciągnął, to ja o kurczę pieczony, co znalazłem?
Oby cię arta zabija.
Perełeczka znalazłem, chował się w krzaku, widzieliście to? Ale fajnie spotował LC-Venem na tej mapie, pogers! Widzowie, widzieliście to? Łóżki się posypały, tam się chyba wszystko posypało u Iska, takie mam wrażenie. Rafał, mi się wydaje, że tam wszystko się posypało.
Chyba ginę.
Dobra, na plecki mu wjadę, widzowie. Patrzcie to, jaki jestem przyczajony tygrys, ukryty smok. Bez proxy, bez proxy, bez proxy. On się teraz będzie próbował schować.
Co to jest?
Ja mu daję bombę i na razie. I z tragicznej bitwy udało się coś jeszcze ukleić, widzowie. Gdzie ty jesteś, perełku, no? Gdzieś ty wjechał za ten nasyp, bracie mój.
No cóż, Urbano,
Opa!
masz zakaz strzelania.
<laughs>
Ej, ile?
Ja, ty tam jedziesz z nami, czy ty sobie jaja robisz?
603. No nie, no bo ja zahaczyłem o ścianę.
Ale ty na tej mapie ściany nie ma, kurwa.
No Arta jechała, Arta i akurat mnie kopnęła. No to jest moja wina.
A, rozumiem, rozumiem, okej. Mamy chyba spoty, co? Ja bez, ja bez, ja bez.
Ja bez. A nie, ja z.
Jak to bez?
No to trudno.
Jak to bez? Ja też bez.
Ja tam chyba wjeżdżam od razu na Agropika.
Mi się wydaje, że my to powinniśmy jechać od razu na F1.
Aha.
O.
Kiedyś pojedziemy, Józek, na F1. Do Maroko.
Arta wam dała?
Arta mi 350 dała z flesza.
Do gdzie?
Do Maroko na F1.
Do dupy chyba.
Jakby co, to dostałem penkę.
Skoda, Skoda, dwie pestki szybkie, szybkie, dwa liście.
Ja widzę, widzę, widzę. Jaka to w BZT. No ale musiało mu dać tutaj polosować, no
Ja nie mogę.
Why you pussy boy?
kurde.
Bang.
Ja się czuję personalnie oszukany i zawiedziony, że on mi to dał.
Ja nie mogłem. Bo paśny mi dał.
Skoda AKD jest.
<gasps> No i XM mi dał!
Nie, Adaś, jak my mamy Adaś, Adaś, ty trolujesz, jak my to mamy...
Ale XM bez spota tu stoi, typie, tu, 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 bez snajpi, rozumiesz?
Ale... Ta, jasne. Jasne, a potem mamy... Z czego ten filmik na YouTube'a mamy skręcić? Jak ty intujesz?
Ja już mam 3 gry dobre po 4K.
Ta, chyba w Simsach.
To ty robisz po 600 na bitwę, to nie moja wina.
No bo trolujesz mi rozgrywki, no.
<laughs> Ty siedzisz w jednym miejscu, no.
No, a ty trolujesz mi rozgrywki.
No człowieku, no ale spodziewałbyś się XM-a tutaj snajpiącego stąd, no.
Pewnie, że tak.
Aha.
Za ile mi dał?
Gazeta daje mi penę, kurde, podolnej ze snapa i jeszcze XM mi farmi.
Mi dała mi za 400, rozumiesz to?
A, mi dało su.
Dobra, przez krzaki, przez krzaki. Oj. Dziadu!
Powiem tak. Zebrałem, możecie jechać.
Nie wiem, wy macie w ogóle załogę z tym? Z kamuflażem?
Tak.
Ja nie mam.
Co w ogóle Patton de tankista robi w tamtym miejscu?
No fucking clue, ale to chyba on mnie spotnął, wiesz, na podjeździe.
Nie wiem.
Urbanista, no ja nie wiem, czy chcę mieć pod T30.
Jak to nie chcemy? Chcemy.
No chyba nie.
Ej, ale zajebiście wszystko zebrałem. Don't call my name, don't call my name.
No stąd chyba.
A jednak nie, jednak to był zły plan.
Felgi czekuję, no pa.
Nie, no ktoś musiał zebrać, nie? Typowy klasyczek.
Ale co my tu w ogóle na tym killu? W ogóle patrzcie to.
Niestety, Józek, no nie da się tutaj nic zrobić, bracie.
A no... Tak się składa.
Zostaliśmy skontrowani przez Rosticka 113, rozumiesz?
No właśnie ograł nas. Ograł nas kolega w...
A mogliśmy sobie jechać na Kalinie i patrzeć na krzaki.
Właśnie.
Karamba.
Oj, bez wątpienia, bo patrz, za 250 to może już jakiś damage jest.
Ja mam 1300 asysty, jakby co.
O, no i fajnie.
Ty kumasz, że ta arta kurwa na mnie poluje?
Ej, czy kumasz, że mamy chłopa na plecach?
Ta, dobra.
King Cobra na plecach jest. No była raczej.
Orleanu, nie Orlenu, kurwa!
Cóż, Adaś, są lekkie problemy.
Ja pierdolę, czas do spania, Gibi, bo się w oczach pierdoli, wiesz?
Nie uważasz?
To już czas do spania. Prawie parowałeś sekundę? No.
Dobra, ile trzeba mieć kurwa mózgu, żeby on takie coś pikował?
Słuchaj, no co on ma do stracenia? Go garage, go next game.
Ta, w sumie ta. Dał pestkę, może iść do garażu.
Tak. Ale gdzie tak grałem?
Next tam se skręcić.
Czy ty znowu masz jakieś kurwa piramidki z puszek?
Nie, nie, to z dzisiaj.
Aha. Udało się przeżyć, Ramzes, to jest najważniejsze, tak? A no ale też chujowe mapy dawały i te MM i rozjazdy. Nic nie mogliśmy w połowie gier wjechać na dobrą sprawę.
Nie wiem, ja zaraz bomby się w centrum na AX na pewno na przykład.
No nie wiem, czy ci się to uda, ale... <laughs> Ile dymka zrobiłeś, Józek?
1000.
O, to zajebiście zrobiłeś akurat.
Zajebiście, no.
Ja mam 200.
Nie no, kurwa.
To jest, kurwa? Dlaczego my nie mamy LCV na kurwa i oni da... <laughs> O ja pierdolę.
Patrz co kurant wysłał. Patrz. To gramy jeszcze jedną, czy nie?
Nie, wyjebane mam.
Czy koniec już? Koniec już?
Idziemy wszyscy do Józka, także widzowie, dziękuję pięknie za dzisiejszy strumyk. Życzę wam spokojnej nocki. Nie ma żadnego losowanka. Życzę wam spokojnej nocki, widzowie.